No cześć Wagusie, misiaczki, robimy wasze czytanko na wrzesień. Na wrzesień. No. Tak pomyślałam, że zrobię osobno dla każdego znaku. I zobaczymy, co się będzie działo. No. Zobaczymy, zobaczymy, czy się Wam to spodoba. No już robiłam kiedyś, no to co się Wam ma nie spodobać? No przecież lubicie dla każdego znaku osobno. Nie obiecuję, że tak zostanie, ale akurat musiałam coś zmienić, miśki, mi się tak nudzi. No. W ogóle jakaś jestem taka znudzona, to dlatego, że nie byłam na wakacjach w tym miesiącu, znaczy, no, w tym miesiącu też, ale w ogóle w tym roku. I mi się zaczyna <laughs> wszystko nudzić, kurde. I muszę tak coś pozmieniać, ale trochę pozmieniałam tych wrześniowych. Zobaczycie, troszkę inaczej będzie. To znaczy, podobnie właściwie, ale troszkę inaczej. Dobra, lecimy. Jeżeli Wagusia ma związek stały nieproblematyczny. Związek stały nieproblematyczny. No to będzie chyba się stanie problematyczny przez jakąś babę. Rada. Jeżeli Wagusia ma związek problematyczny, nie musi być stały. Osoba, ale problematyczne coś. Problematyczne coś. Rada. I jeżeli Wagusia ma 0 człowieków, czyli singiel taki totalny, bezludzki. Bezludzka jesteście, nie macie ludzka, nie macie. O, to się pracą zajmiecie, miśki. Się zaszyjecie w domu, się będziecie zajmować pracą. Dobra. Podejmowanie ważnych decyzji. No, być może na temat, w co zainwestować. I to mówię ogólnie, chociaż nie, no, powinnam mówić tylko o miłości, bo to jest przy miłości. No to chyba nie chodzi o inwestycje. Chyba że w związku stałym będziecie inwestować pieniądze, wiecie, jakieś mieszkania czy coś tam. Inne inwestycje. Podejmowanie ważnych decyzji, w co zainwestować, ewentualnie dla tych, co się tam jakoś rozstają, rozwodzą czy coś, no to być może wydawanie pieniędzy, dużych niestety, na prawników i inne takie. Jakieś urzędy, prawnicy, takie rzeczy, poważne decyzje i inwestowanie. Czy tu zainwestować, czy tu i tak dalej, i tak dalej. Może chodzi też o wydatki, ale to w związkach, no stałych się domyślam. Miśki, tak jak powiedziałam, macie mieć stabilny związek, więc o to pytamy, a tymczasem związek się może Nie, tak się nie mówi. Zdestabilizować. Chciałam powiedzieć uniestabilizować. Jeju. Zdestabilizować. Tak się mówi? No w sensie stać niestabilnym. Przez co? Przez babę. Albo przez osobę spod znaku byka, jeżeli znacie. Ale nie musi być. Słuchajcie, mamy pokazany związek stały lub małżeństwo i ta karta jest odwrócona, czyli konflikt mógłby się, nie daj Boże, pojawić, a winna jest baba. Albo jakaś wredna baba, w sensie nawet może ktoś wchodzić między was, jakaś mamusia, teściusia, siostrusia, czy nie wiadomo jaka inna baba, może kochanka. Nie, chyba nie, to nie jest, nie wiem. Miśki, no może, ale to wredna by musiała być kobieta. Taka, która chce wam zaszkodzić. Albo jakieś parszywe plotki, ale może być też tak, że po prostu nie ma żadnych innych ludzi, nikt między was nie wchodzi, ale macie problemy w komunikacji w tym miesiącu. Wieża! To jest rada na tą sytuację. Obnażyć coś lub rozwalić coś, co się nie udaje. Tylko że my mówimy o teoretycznie stabilnej sytuacji, więc co trzeba obnażyć, co trzeba rozwalić? No jeżeli jest jakaś inna osoba, która między was wchodzi, to być może tam trzeba coś rozwalić. Być może. Być może trzeba odrzeć się z jakichś złudzeń, a być może po prostu będziecie mieć problemy w komunikacji i trzeba będzie tak, wiecie, tak prosto z mostu i no bez żadnego takiego, tak niedelikatnie być może trzeba będzie postąpić. W sensie bardzo jasna komunikacja i być może niezbyt miła, ale bardzo konkretna i taka, która będzie prowadziła do podejmowania jakichś decyzji. Ale niektórzy będą musieli swojego związkowca z czymś skonfrontować. Macie tu niedogadywanie się, niepodejmowanie decyzji i jakieś dziwne problemy być może z fałszem lub komunikacją, być może jakieś podejrzliwości, inne takie. I chodzi o to, żeby skonfrontować drugą osobę z czymś. No. Rozwalić to. Wiecie, jak się mówi, dobra, nie wiem jak się po polsku mówi. Po angielsku się mówi, że jest słoń w pokoju. A jak się mówi po polsku? Jezu, nie wiem. Jezu, takie rzeczy bym mogła wiedzieć, nie? Chodzi mi o to, że jest coś oczywiste, jakiś oczywisty problem, którego udawacie, że udawacie. Dobra, miśki, sorry, ja nie mogę mówić, kurde. Udajecie, że nie zauważacie tego problemu, więc ta karta wieży to jest takie obnażenie tego problemu i doprowadzenie do konfrontacji. To mogłoby uratować waszą relację. Mogłoby uratować. Dobra, już gadam dalej, bo się nie mogę wysłowić, jak jakaś kurde głupia baba. Jeżeli chodzi o problematyczne relacje, niestety nic się tutaj nie polepszy. Dziesiątka monet odwrócona mówi nam, że Nie będzie związku poważnego z tego na razie we wrześniu. Nie będzie jakiegoś tam poczucia bezpieczeństwa, nie będzie jakichś planów, a mogą być wręcz nawet problemy finansowe u kogoś, które no, uniemożliwiają Wam być może bycie razem. Słuchajcie, no niestety, kurczę, jest pokazane, że ktoś może zrezygnować. Że jedno z Was, to które zobaczy, że to rzeczywiście nie ma sensu, mogłoby uznać, dobra, to ja już nie czekam, bo to się nigdy nie ustabilizuje, to nigdy nie będzie poważne, to ja już nie mam na co czekać. Więc jest taka możliwość, że jedno z Was do takiego wniosku dojdzie. Okazuje się, że chyba byłaby to niegłupia decyzja, ponieważ należy zobaczyć jakąś prawdę lub powiedzieć jakąś prawdę, podjąć decyzję. Być może taką, żeby jednak już sobie dać z tym spokój. Niestety, miśki. Jeżeli chodzi o singli, jesteście schowani trochę przed światem randkowym we wrześniu i zajmujecie się czym? Pracą. Niektórzy pracują sami nad sobą, nad własnym wnętrzem. Niektórzy muszą popracować jeszcze nad sobą, bo mają coś, co ukrywają sami przed sobą. Albo chodzi o jakąś przeszłość, albo o dzieciństwo, albo o najskrytsze jakieś pragnienia i tak dalej, i tak dalej. Ale coś, co jest i co musicie sobie uświadomić na temat samych siebie, albo na temat swoich dążeń lub oczekiwań od ewentualnego potencjalnego związku kiedyś tam w przyszłości. Ale ci, którzy nie mają takich dziwnych rozmyślań, to macie pokazane, że po prostu chowacie się przed światem, bo będziecie się skupiać na pracy, na tworzeniu, a nie na związku w tym miesiącu. Miśki, no powiem Wam tak, to nie jest głupi pomysł, żeby się troszeczkę zdystansować do świata randkowego w tym miesiącu. Jest pokazane, krzywda Ci się nie dzieje, jest pokazane, masz to, co masz, skup się na tym, co masz, no nie masz jeszcze wszystkiego, co chcesz mieć, ale poświęć się na razie temu, na czym masz się skupić. Ja myślę, że dla większości z Was to może być coś z pracą związanego albo z karierą, więc poświęć się na razie temu, nawet kosztem ewentualnego randkowania, bo to dla niektórych będzie ważne. No, dla niektórych, dlatego to tak wychodzi. To dla niektórych z Was to będzie po prostu bardziej istotne niż jakieś nowe randki wrześniowe. Wiecie, o co chodzi? Miśki, takie buty. Praca. Wagusiu, pracusiu. Co tam uwagi w pracy? No, od razu się Wam dwie karty wzięły. Wypoczynek? Jaki wypoczynek we wrześniu? To chyba żeście trochę przesadzili.
No ale skoro tak, to jechać. Karta świat jako rada, a tu wypoczynek, urlop, to jedźcie we wrześniu na ten urlop w świat. Może to być ostatni dzwonek. Przed tym, jak na przykład już nie będzie można podróży, chociaż ja wiem, czy to tak zrobią w tym roku też. No, zresztą mnie to nie dotyczy, ja i tak nie mogę jeździć. Miśki! No, jeżeli chodzi o pracę, ktoś ma jakieś marzenie i myśli, żeby zrobić jakąś zmianę wielką albo żeby coś zakończyć, bo ma jakieś inne marzenie, które jest niespełnione. Może też być tak, że mieliście jakieś marzenie, że coś się stanie zawodowo. Teraz we wrześniu i to jest, słuchajcie, zapauzowane. Jeżeli planowaliście jakieś większe inwestycje, domy, mieszkania, nie wiadomo co, to może być, nie wiem czemu, zapauzowane we wrześniu, bo as monet we wrześniu jest odwrócony. Jeżeli czekaliście na jakąś pracę, być może każą wam czekać dłużej, bo nie mają etatu albo nie wiem, z jakiegokolwiek innego powodu. Jeżeli czekaliście właśnie na jakieś inwestycje, też może być, będziecie musieli czekać trochę dłużej. To jest pokazane, że macie jakiś wypoczynek, no to niektórzy po prostu wypoczynek, wakacje, jest okej, nic się nie dzieje. Ale niektórzy mają pauzę. Pauza na przemyślenia, a może musicie czekać na coś. To nie jest zła pauza. Wykorzystajcie tą pauzę właśnie na wypoczynek. Może czekacie na coś nowego, na nową pracę, na nowe przedsięwzięcie, na nowy projekt. Może będziecie w październiku zaczynać nowy projekt, albo pod koniec września nowy projekt. Ale jeszcze większość września jest pokazane, że ma być zużyte albo na odpoczynek, dosłownie odpoczynek, albo na skończenie jeszcze jakichś nieskończonych spraw, zanim zaczniecie nowe. No, rada albo jechać rzeczywiście w świat, i tu mówimy o urlopiku, albo zakończyć cykle, które są jeszcze nieskończone, zanim rozpoczniecie to nowe. Niektórzy z Was czekają na nowe, już chcą nowe, a nie zakończyli jeszcze czegoś starego. Nie, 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 nie mówię, że macie odejść z pracy najpierw, a potem szukać nowej. Mówię tylko, że być może w pracy jest coś, co trzeba dokończyć, zanim będziecie myśleć o czymś nowym. To chciałam powiedzieć, dobra? No. Miśki, okej. Niektórzy zastanawiają się nad pracą przez internet. To nie jest głupi pomysł. Jest pokazana karta internetu jako rada, wyjdź do świata, rób coś przez internet. To nie jest wcale głupi pomysł. Możecie robić. Czekajcie. Co to było? To była praca. Co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu? Najlepsze do osiągnięcia.
No to już lepiej być nie może. Jeżeli chcecie się, no chyba że chcecie się z kimś rozwodzić, to być może dostaniecie rozwód, ale wy byście się z tego cieszyli. Mówię tu tylko do tych, co rzeczywiście by się z tego cieszyli. Ale mamy pokazaną kartę rodzinną i kartę szczęścia i spełnienia wszelkiego oraz kartę sprawiedliwości. W końcu przychodzi do was szczęście. W końcu otwiera się dla was, jakieś drzwi się otwierają. To może chodzić o dzieci, o rodzinę, o związek, o dom, ale może również chodzić o załatwienia jakieś urzędowe albo sądowe. I tu jest pokazane wielkie szczęście, spełnienie i radość jak obok tej karty sprawiedliwości, czyli karty urzędowej, sądowej, albo po prostu chodzi o to, że w końcu przychodzi do was to, na co no, czekaliście i na co zasługujecie, ale to jest dobre. No. To takie dosyć ogólne, no bo ta dziesiątka kielichów może oznaczać rodzinę i miłość, ale może oznaczać jakieś ogólne zadowolenie, na przykład z pracy. No. Może tak być. Dobra, miśki. Co jest do osiągnięcia? Praca była, związki były. Wy z każdym znakiem zodiaku. Wagusia i baranek we wrześniu. No nie bardzo. No nie bardzo. Jeżeli macie stabilną relację, to się może trochę coś tam nadpsuć, bo jest stabilizacja odwrócona. Chyba że się przeprowadzacie, a zmieniacie dom, albo chyba że jakieś remonty czy jakieś takie rzeczy, coś z domem, ale tak jakby się wam tak troszeczkę no, ojejku, takie mam głupie słowo w głowie, nie chcę go <laughs> powiedzieć, chcę powiedzieć jakieś inne, bo to, co mam w głowie, to prawdopodobnie nie istnieje i strasznie głupio brzmi. Tak jakby się wam troszeczkę tak zachwiało coś w życiu i brak stabilizacji. No, jeżeli macie poważne małżeństwo, rodzinę i dom, to nawet poczucie, że coś jest nie tak, jakieś kryzysy, a jeżeli nie macie, to niestety się to nie zmienia na lepsze we wrześniu, niestety, z baranem. Jeżeli macie byka, sąd ostateczny, miśki, wiecie co? Dobra, jakieś ostateczne decyzje mogą być, ale taka ocena, no, znaczy pozytywna, ona nie musi być pozytywna, to może być negatywna ocena sytuacji, ale adekwatna. O. Czyli tak jakby ktoś nagle otwierał oczy i mówił, o, ja to już wszystko wiem, człowieku, nie wiem, czy cię przyjmę, czy cię nie przyjmę, czy zostanę z tobą, czy nie, ale ja decyzję podejmę w oparciu o fakty, a nie o jakieś tam emocje. To będzie dobra decyzja. Nie, dla niektórych to są rozwiązania pod tytułem dziękuję już bardzo, ale już więcej nie. Ale dla niektórych to będzie rozważanie przyjęcia kogoś z powrotem. Chodzi o to, że oceniamy sytuację i podejmujemy decyzję w oparciu o wszystko, co do tej pory miało miejsce. Ważne decyzje. Miśki, bliźnięta.
No nie wiem. Albo będziecie się kłócić o dzieci, coś z dziećmi nie tak, dziecko wchodzi między was, czy coś takiego. Albo ktoś jest rozkapryszony gówniarz. Co to w ogóle ma być? Wago i bliźniętu. Co wy wyprawiacie? Rozczarowany, nie mówi o uczuciach, manipuluje, obrażony jakiś taki. Pff. A jeżeli czekacie, żeby się odezwał do was człowiek, może się nie odezwać. A jeżeli się odzywa dzisiaj, to we wrześniu może się przestać odzywać. Albo obrazy i jakieś takie histeryczne wręcz zachowania. Nie za bardzo, nie za bardzo. Lecimy dalej. Na czym ja skończyłam? Chyba raczuliś teraz. Jeżeli macie raczulisia, to we wrześniu. No nie wiem. Jeżeli jesteście razem i rzeczywiście jesteście razem, to nie ma poczucia bezpieczeństwa, nawet ktoś się nie czuje zbyt dobrze w tym związku. Uważać na związki takie, gdzie jedno drugie wykorzystuje finansowo. Nie wiem kto kogo i absolutnie nie będę zgadywać, bo byście się zdziwili, ile facetów wykorzystuje swoje żony finansowo. To jest niesamowite, to aż nieraz nie mogę uwierzyć. A faceci zawsze tak narzekają, że to kobiety, kobiety, coś tam. Więc nawet nie zgaduję kto kogo, ale uważać, żeby nie było takiej sytuacji. Ale może nie o to chodzi, może chodzi o jakąś żonę lub matkę. No, to nie byłybyście wy dziewczyny, które tego słuchacie, tylko ktoś zewnętrzny. No, problematyczny by był. Brak poczucia bezpieczeństwa, brak stałości w związku, być może jakieś niedogadywanie się, no, może praca, problemy z pracą, które jakoś tam rzutują na wasz związek z osobą spod znaku raka. Być może, być może. Dobra, jeżeli wagusia ma lwiaczka, misiaczka. O Jezu. No to tylko nie wiem właśnie, bo to jest piękna karta. Naprawdę. Jest pokazana duchowa relacja, jest pokazane zakochanie, romans wręcz. Tylko ja się zastanawiam, czy to nie będzie tylko romans. Jeżeli jesteście razem i rzeczywiście jest okej, no to kobieta się naprawdę poczuje doceniona i naprawdę jak kobieta. I mężczyźnie się będzie bardzo ta kobieta podobać. Ale jeżeli ta wasza relacja nie jest zbyt stabilna, ona się na razie nie stabilizuje. Ona na razie jest taka w chmurkach. Nie ma problemu, jeżeli to jest początek relacji. Gorzej, jeżeli czekacie na ustabilizowanie i na to, żeby było poważnie, a ktoś was cały czas traktuje jako romans. Piękny romans, nie powiem. Tu jest dużo zakochania i dużo fascynacji, ale jednak tylko romans. No, no dobra, misiaczki. Jezu, co teraz? Waga i panna.
Nie. Nie wiem tylko, kto komu wbije nóż w plecy. Być może ten nóż został już wbity i ktoś cierpi i we wrześniu się ta sytuacja po prostu nie polepsza. Ktoś musi coś przecierpieć. Uwaga na zdrady, na oszustwa. No, to nie było miłe. Misiaczki, to nie było miłe, więc na panny uważajcie, to tylko tyle wam powiem. Kochani, dwie wagi. Odwrócona karta pracy, no to żeby to nie... O Jezu, patrzcie, wagusie, sorry, ja się nie mogę w ogóle wysłowić na was. Żeby to nie oznaczało, że wy nie możecie, że wy nie współpracujecie w waszej relacji, bo czasami może ta karta coś takiego oznacza, że ktoś nie współpracuje, że się nie skupiacie na sobie i na swoim związku, tylko na zupełnie czym innym. Ale być może to nie to, być może to nie jest aż tak. Może po prostu jesteście tak pochłonięci pracą, że zaniedbujecie siebie. To jeszcze pół biedy, no bo czasami praca przez chwilę może być ważniejsza niż związkowiec, bywają takie momenty w życiu, ale żeby nie było tak, no bo też mogłoby być, że macie jakąś tam stałą w miarę relację, ale problemy w pracy przenosicie do domu, czy przynosicie do domu. Uwaga na takie sytuacje, kiedy ktoś w domu ma problem i przesiaduje w pracy tylko po to, żeby nie wracać do domu. No to to już takie ekstremalne, ale no niestety mogłoby też tak być. Wagusiu i skorpionu. Jeżeli macie skorpiona, no jeżeli to nie jest urlop i nie jest to jakiś spokój albo uleczenie waszego związku, co byłoby pozytywne, bo i urlop, i odpoczynek, i uleczenie w związku jest pozytywne. Może być też uleczenie fizyczne któregoś z was. To są pozytywne karty, ale jeżeli to nie jest coś takiego, bo wam to nie pasuje, to jest pokazana pauza. Ale miśki, pauza nie musi oznaczać końca. Chyba że ta pauza już od jakiegoś czasu trwa, to po prostu ktoś się z kogoś z sukcesem leczy. Chce się ktoś z kogoś wyleczyć. Może to i takie coś. To było, jeżeli macie skorpiona. Jeżeli macie szczelczyka. Wredna baba. Nie pamiętam jakiemu tam... I wcześniej co ja robiłam przed wami? Pannę też. A, dobra, to ze strzelcem? Bo o, ja nie pamiętam. Dobra, nieważne, nieważne, nie pamiętam. Wredna baba. Po pierwsze, jakaś żona, matka, teściowa, kochanka, inna baba, znajoma, nie wiem kto, ale wredne, włazi między was. Tyle w temacie. Jeżeli wiecie, że takie babsko gdzieś istnieje.
Miła to ona nie jest i może wam nabruździć, nie pozwolić babie bruździć w waszym związku. Tyle w temacie. Dobra, ale miśki, to jeżeli nie ma takiej człowieczki, jeżeli, no ja tak mówię baba, bo raczej baba, ale jeżeli znacie dziwnego chłopa, no to też uważajcie. Ale złe decyzje lub brak decyzji, brak komunikacji, brak szczerej komunikacji. No, takie coś może również być u was w związku. To było ze Strzelczykiem. Teraz waga i koziorożec. No niestety. Miśki, nie macie szczęścia, nie ma w ogóle, jeżeli chodzi o znaki ziemskie. Nie pamiętam, co wam wyszło z bykiem, bo tego nie pamiętam, ale z panną mieliście to i z koziorożcem macie to samo. Niestety. Dziesiątka mieczy. Nie macie szczęścia, miśki, ze znakami ziemskimi w tym miesiącu. No i z koziorożcem niestety, no nie wiem, czy to po prostu jest cierpienie przeniesione z sierpnia jeszcze na wrzesień, czy po prostu się nie dogadujecie. Teoretycznie to nie muszą być zdrady i wbijanie noża w plecy. To mogą być po prostu takie rzeczy, że ktoś jest w związku nieszczęśliwy. Pytanie kto i pytanie, czy da się z tym coś zrobić. No misiaczki. No ale zobaczmy, co macie z wodniczulisiem. No super, z wodnikiem bardzo dobrze. Słuchajcie, umocnienie więzi, przyjaźń, miłość, wierność, odwaga. Rośnie tutaj coś pozytywnie między wami. Jeżeli się nie odzywaliście, to ktoś się może zdobyć na odwagę, żeby się odezwać. Umocnienie więzi, silna więź między wami. Dobra karta. I jeżeli macie rybeńki, no to z rybkami też nie urywa. Tutaj ktoś cierpi albo ucierpi. Może się powiedzieć, będziecie tylko kłócić. No to mówię tylko, no bo nie musi to oznaczać zakończenia związku. Ale jeżeli wiecie, że między wami jest naprawdę kiepsko, ale naprawdę kiepsko. Miśki, jeżeli ktoś ma jakieś problemy z sercem, to uważajcie na siebie w tym miesiącu. Nie wiem, jakieś nadciśnienie czy coś takiego. To po prostu uważać na siebie, to tylko tyle wspomnę. Ale kochani, kogoś boli serce. No tak w cudzysłowie już mówię. Ktoś tutaj cierpi, ktoś jest niezadowolony z tego związku. Nie wiem, czy wy, wagusie, czy rybki. No. Ale tu jest rzeczywiście też problematycznie. Strasznie macie tak dziwnie, bo z niektórymi znakami łały, a z niektórymi znakami naprawdę kiepsko. To tak, no to tak ciekawie rzeczywiście, że tak wychodzi. No dobra, czekajcie, coś mi tu spadło. Nie, nie biorę, za dużo kart wypadło. Kartę anielską wam jeszcze wezmę na wrzesień.
Postaraj się. O wielką miłość warto walczyć. A dosłownie tu piszę, że wielka miłość warta jest tego, abyście przedsięwzięli kroki, które, no Jezu, jak to powiedzieć po polsku, wasi przewodnicy wam mówią, żeby przedsięwziąć. No wiem, że to strasznie głupio brzmi, dlatego to, co powiedziałam na początku, brzmi dużo lepiej po polsku. O wielką miłość warto walczyć. Postaraj się. No, takie buty. Takie buty. Dobra, Wagusiu. No nic. Taki wrzesień. No patrzcie. Macie i dobre przekazy, nawet świetne dla niektórych, a dla niektórych, no to tak wygląda na to, że niektóre związki trzeba będzie pod lupę szaleńczo wziąć. Wziąć. Szaleńczo trzeba będzie niektóre związki, także to tak uważnie podchodźcie do tych dziwnych relacji, dobra? Miśki, tyle, tyle. No może się widzimy na innych znakach, jeżeli was będą interesować, to sobie przyjdziecie, luknąć sobie przyjdziecie na inne znaki, a jakby co, to widzimy się jakoś tam w tygodniu, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!